Gościem kolejnego spotkania z cyklu Porozmawiajmy o sztuce była tym razem Katarzyna Maria Woźniak z Gdyni, która prowadzi badania naukowe mające zgłębić tajemnicę zaginięcia karty z portretem przypisywanym Leonardowi da Vinci. La Bella Principessa, piękna księżniczka, to nowo odkryty portret kobiety, którego autorstwo przypisywane jest geniuszowi Leonarda da Vinci.
Portret ten miał dołączoną do siebie dziewiętnastowieczną ramę, jak ustaliliśmy. I rama ta została w pewnym momencie dziejowym, od, znaczy została przez dom aukcyjny Christie's oddzielona. Byłam pierwszą osobą, która opublikowała zdjęcie tej ramy. Dodam, że koniecznie, ponieważ Principessa wraz z tą ramą, datowaną na dziewiętnasty wiek, tworzyły pełną całość. A rama ta jest również unikatowym dziełem sztuki sama w sobie. Dodam na marginesie, po cichutku, że dom aukcyjny Christie's przegrał sprawę sądową i nigdy tej ramy nie zwrócił. Kiedyś w pewnym momencie może ją zobaczymy. Na razie mamy do dyspozycji tylko to jedno, jedyne zdjęcie. Natomiast powiedzieć w, jak, w jakich okolicznościach i jak je zdobyłam, na razie Państwu nie mogę zdradzić.
Pomimo licznych dowodów potwierdzających tę sensacyjną atrybucję, dzieło nie miało historii, nie było wiadomym, gdzie się znajdowało przez niemal pięćset lat od momentu powstania. Historię tę odkryto i potwierdzono w Bibliotece Narodowej w Warszawie. Portret był jedną kartą z księgi znajdującej się w jej zbiorach. Kto i kiedy wyciął portret z księgi, to pytanie stało się najistotniejszym.
Karta z portretem została wycięta z kodeksu księgi, która dedykowana była damom rodu Sforców. No wiemy to właśnie po, dzięki temu, w jaki sposób dziewczyna została przedstawiona, że z profilu, po jej stroju ma charakterystyczną fryzurę, tak zwane coazzone, taki warkocz taki oplatany. Więc, więc tego rodzaju ubiory nosili, no, nosili po prostu członkowie dworu, dworu Sforców. Niuanse koloru ciała powstały w podobny sposób, wykorzystujący prześwitywanie tła. Tak jak zieleń kostiumu. Leonardo roz, po prostu rozcierał czarną kredkę na naturalnym żółtym tle, żeby osiągnąć zieleń. Tak jak wspomniałam, wyraźne są podobieństwa do portretu Cecylii Gallerani, czyli naszej damy z gronostajów. Podobieństwa dotyczą modelowania oczu, koloru, kolorytu ciała, ornamentu sukni i potraktowania konturów. Oryginalne pociągnięcia piórem i tuszem zostały poprawione w wyniku restaurowania, jednak nie osiągnęły one takiej subtelności i precyzji. Najprawdopodobniej był to pan Marcin, który właśnie... Znaczy wiem, że on na pewno retuszował ten portret, Wcześniejszych retuszy nie widać na portrecie.
W trakcie wykładu przedstawiono okoliczności odkrycia, postaci zaangażowanych naukowców, dowody potwierdzające atrybucję. Katarzyna Maria Woźniak zaprezentowała historię portretu jako jednej z kart księgi, jak również jako oprawionego w dziewiętnastym wieku dzieła, które odnalazło się w Nowym Jorku.